Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście, kolejnym materiale wideo z pokładu samochodu bardzo obszernego, bardzo dużego z zewnątrz, ale to pokażę Wam za chwilę. Samochodu, którego nazwa może być pewnego rodzaju zjawiskiem egzotycznym na rynku europejskim, ponieważ jest to samochód wywodzący się tak naprawdę z rynku amerykańskiego i to widać w rozmiarze. Ford Explorer, najnowszy Ford Explorer i do testu tego samochodu zapraszam. Szanowni Państwo, podziwiajcie jego majestat. Ford Explorer, czyli największy tak naprawdę model w europejskiej palecie Forda w tym momencie i jest to pewnego rodzaju ewenement, że w ogóle ten model można kupić w zwykłym salonie Forda w Polsce, dajmy na to. Celowo zaparkowałem samochód na zwykłym, standardowym miejscu parkingowym, żebyście mieli obraz tego, jak to auto jest wielkie, jakie to auto jest wielkie, jakie jest szerokie, jakie jest wysokie i jakie jest długie. Ja mam 1,86 m, ale stając przy tym samochodzie naprawdę czuję rozmiar tego samochodu i przede wszystkim pokażę Wam jeszcze jego szerokość, bo to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Auto jest naprawdę szerokie w każdym kierunku, tak naprawdę ono jest duże. Parkując na zwykłym miejscu parkingowym, parkując w galeriach handlowych, na podziemnych parkingach, to auto się mieści, natomiast trzeba mieć zawsze na względzie jego rozmiar, żeby zachować pewien dystans od innych samochodów, żeby móc swobodnie z niego wysiąść, bo to jest naprawdę kawał wozu. W tym przypadku, bo musicie wiedzieć, że Explorer na polskim rynku jest dostępny w dwóch wersjach, jako wersja ST-Line, czyli ta nieco bardziej sportowo stylizowana, i ta wersja, która stoi teraz przede mną, wersja Platinum, którą można poznać na przykład po chromowanym, ogromnym grillu. Explorer tak naprawdę wyjściowo, może mi się w kadrze uda złapać go z profilu, bo tak jak wspomniałem, auto jest wielkie. Explorer na polskim rynku już wyjściowo jest dostępny w bardzo bogatej, praktycznie kompletnej specyfikacji, więc jeśli chodzi o wyposażenie, dobrym pytaniem byłoby pytanie, czego tutaj nie ma. W części tylnej, może mi się uda to uchwycić, mamy cztery końcówki układu wydechowego. O napędzie powiem za chwilę. Tutaj kluczyk. Otworzę bagażnik. Oczywiście bagażnik jest otwierany elektrycznie.
Zobaczcie, Explorer jest samochodem siedmiomiejscowym. W tym przypadku trzeci rząd jest złożony i dzięki temu mamy kawał ogromnego bagażnika. Tutaj oczywiście możemy sobie składać oparcia w drugim rzędzie. Mamy gniazdo 12-woltowe, mamy malutki haczyk. Zresztą taki haczyk jest też po drugiej stronie. Miejsce na kubek po obydwu stronach tak naprawdę to jest oczywiście dla trzeciego rzędu. Mamy belkę z roletą, ale to jest trzeci rząd. Zamknę oczywiście, bagażnik jest zamykany elektrycznie, tak jak wspomniałem. Przejdziemy sobie do tej części. Kanapa, która składa się z trzech oddzielnych foteli. Zagłówki można sobie o właśnie złożyć. Ja w tym momencie mam je rozłożyć, w tym momencie mam je złożone. Tapicerka jest oczywiście skórzana, wiadomo, ale jest dwukolorowa. Te fotele indywidualnie można sobie przesuwać przód, tył. No i siadając za sobą tak naprawdę, bo fotel przedni kierowcy mam ustawiony pod swoje wymiary. No ja mam mnóstwo miejsca, nawet nad głową, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj panoramiczny szklany dach. Przednia część jest otwierana. Nie ma tutaj absolutnie problemu z dostępnym miejscem. Dodatkowo na tył, zobaczcie, mamy wyprowadzone gniazda, mamy osobną strefę klimatyzacji i spoglądając sobie naprzód, no nie da się ująć tego samochodu na raz, tak naprawdę. Zobaczcie, to na co warto zwrócić uwagę, logo Forda na kierownicy nie jest niebieskie w środku, tylko jest takie platynowe, metalowe, nie wiem jak to określić, ale jest troszkę inne, różni się. Kierownica ma taką drewnianą wstawkę, zresztą ta wstawka jest również pociągnięta przez deskę rozdzielczą. Tak to wygląda. Za chwilę jeszcze przejdziemy do przodu. Potężny podłokietnik w części centralnej. Tak to wygląda. Jeszcze pokażę Wam Explorera właśnie w części przedniej. Próg jest bardzo szeroki, żeby wsiąść do tego samochodu. Mamy obszerne kieszenie w drzwiach, z tyłu tutaj również miejsce, nie wiem, na kubek, czy troszeczkę to skrzypi. Mamy oczywiście roletki przeciwsłoneczne. I z przodu oczywiście pełna elektryka foteli. Fotele w tym przypadku dwukolorowe, jak wspomniałem, ogólnie tapicerka. W części przedniej mamy również przeszycia z nazwą tejże wersji, czyli wersji Platinum. Elektryka, tak jak wspomniałem. Fotele bardzo obszerne, są skórzane, ale to nie są takie fotele w typie zwykłych samochodów europejskich. Czuć, że one są Bardzo wygodne, bardzo obszerne. W te fotele troszeczkę się wpada niejako. I to jest jak najbardziej zaleta tego samochodu. Dodatkowo, jeśli chodzi o wykończenie, mamy przeszycia na boczkach drzwiowych. Oczywiście mamy audio Bang & Olufsen. Również dosyć obszerne wnęki na jakieś niewielkie rzeczy w drzwiach przednich. Przeszycia również mamy na całej desce rozdzielczej, która jest wielka, jak zresztą widać. Pozwólcie, że sobie uruchomimy samochód, zapłon w zasadzie. Oczywiście, tak jak to w nowych Fordach, zegary są cyfrowe. Teraz widzę, że złapało jakiegoś laga delikatnego przy uruchamianiu. Są cyfrowe. Auto też zostało w pewien sposób dostosowane do tego, żeby je wprowadzić na rynek europejski, ale to głównie, jak powiem zaraz, pod względem napędu. Mamy oczywiście fotele z pamięcią, komplet do ustawiania lusterek czy szyb. W części centralnej to jest świetne rozwiązanie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, wyposażenie jest kompletne, a co się z tym wiąże? Mamy podgrzewaną kierownicę, mamy podgrzewane przednie fotele, ale mamy również ich wentylację, którą właśnie sobie teraz uruchomiłem. W części centralnej mamy taki pionowo stojący tablet, który może być elementem nieco kontrowersyjnym wizualnie, chociaż on został wkomponowany całkiem sympatycznie tutaj. Wygląda to naprawdę schludnie. Cały kokpit Explorera generalnie wygląda bardzo schludnie. Z tej pozycji obsługujemy właśnie panoramiczny szklany dach razem z jego roletą. Multimedia generalnie dobrze znane, tylko one zostały troszeczkę inaczej poukładane niż na przykład w Pumie, w Kudze, które prezentowałem. Troszeczkę inaczej to wygląda, ale cały interfejs jest generalnie taki sam, więc sprawia to bardzo przyjemne wrażenie i wizualne, i pod względem działania. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Tutaj mamy selektor automatycznej skrzyni biegów, 10-biegowej, na co warto zwrócić uwagę. Selektor do wyboru trybów jazdy generalnie. Mamy również tryb EV, czysto elektryczny, ale o tym za moment. Za kierownicą mamy również malutkie łopatki do zmiany biegów. Tak jak wspomniałem, logo nie jest niebieskie, jest takie platynowe. Mamy te drewniane wstawki. Chociaż ja się cały czas zastanawiam, czy to jest prawdziwe drewno. Nieistotne. Generalnie wnętrze pod względem dobranych materiałów, ich spasowania jest tutaj naprawdę porządnie. W dolnych partiach jest już nieco bardziej powiedzmy plastikowo. Jedyny element, który trzeszczy, to ten wielki właśnie sterczący tablet w części centralnej. On trzeszczy permanentnie, kiedy się go dotyka. Natomiast plus jest taki, że kiedy się jedzie, nawet po nierównych drogach, nic tutaj szczególnie nie słychać od strony spasowania i użytych materiałów. Jeśli to mamy za sobą, to myślę, że zaproszę Was do krótkiej przejażdżki. W czasie obchodzenia samochodu dookoła wspomniałem, że oferta Explorera na polskim rynku jest dosyć okrojona, ponieważ to są dwie wersje wyposażenia, ST-Line i Platinum. Ta bardziej elegancka, bardziej dystyngowana, w której znajdujemy się aktualnie. Ale jest też oferta bardzo okrojona pod względem dostępnego układu napędowego, ponieważ Explorer jest dostępny tak naprawdę tylko i wyłącznie z jednym układem napędowym. I biorąc pod uwagę fakt, że jest to samochód w bezpośredniej linii wywodzący się z rynku amerykańskiego, samochód, który kojarzy się z amerykańską motoryzacją, moglibyśmy sądzić, że znajduje się tutaj jakieś solidne V8. Tym bardziej, że Ford jeszcze w ofercie, co prawda Mustanga, ale jednak w ofercie porządny V8 posiada. Otóż nie. Explorer został na polskim rynku wyposażony w hybrydę i jest to hybryda typu plug-in, co oznacza, że ten samochód standardowo możemy ładować z gniazdka bądź go doładowywać. Natomiast to, co ja mam przed sobą, oczywiście i tu chwała za to Fordowi, ponieważ pod tą ogromną maską i za tym ogromnym grillem, który Wam pokazywałem z zewnątrz, nie kryje się żaden czterocylindrowy, dwulitrowy silniczek. O mniejszych konstrukcjach nawet nie wspominam, bo jest to kawał samochodu, byłby po prostu wstyd. Ja tutaj przed sobą posiadam oczywiście silnik benzynowy, 3-litrowy V6 EcoBoost. Oczywiście tak jak to w nomenklaturze Forda wygląda, jest to EcoBoost, ale prawdziwy, duży, 3-litrowy V6. I ten duży silnik benzynowy został właśnie połączony z instalacją elektryczną, przez co produktem finalnym jest hybryda typu plug-in o sumarycznej mocy, uwaga, 457 koni mechanicznych.
Moment obrotowy, jak dobrze pamiętam, to są okolice 800 Nm. Załączę to gdzieś. Generalnie rzecz biorąc, wartości są tutaj naprawdę bardzo pokaźne, wartości robiące wrażenie. Ale umówmy się, mamy do czynienia z kawałem samochodu, z naprawdę dużym samochodem i tą masę Explorera jednak czuć. Natomiast nie myślcie sobie, że te ponad 450 koni mechanicznych to nie zbiera tego samochodu. Zbiera. I to naprawdę zbiera. Gorzej tylko później wyhamować ten samochód. Ale zbiera jak najbardziej. Co więcej, oczywiście te 457 koni mechanicznych mamy dostępne w momencie, kiedy mamy naładowaną baterię. Ja w tym momencie baterię mam pustą, więc pełnej mocy nie mam, ale fantastycznie słychać to 3-litrowe V6. Uwierzcie mi, że te 3-litrowe V6 wydaje z siebie naprawdę przyjemne dla ucha dźwięki. Przyjemnie jest tego silnika posłuchać. Ja wiem, że mamy do czynienia z dużym, dużym, ogromnym SUV-em, czy z samochodem też terenowym, bo musicie wiedzieć, że Explorer posiada też tryby do jazdy terenowej. Po jakiejś drodze nieutwardzonej, po drodze śliskiej. To auto również można używać w taki sposób, jeśli ktoś by chciał i miałby na to ochotę. Generalnie rzecz biorąc, jak najbardziej ten układ napędowy w Explorerze wystarczy. Jeśli ktoś by się zastanawiał, czy taka moc i że to hybryda, czy to wystarczy w tak wielkim samochodzie, bo uwierzcie mi, to auto na szerokość, ja jego rozmiary we wnętrzu czuję bardzo dobitnie, nie tylko na długość, ale również na szerokość, bo gdzie w innych samochodach z reguły nie mam problemu, żeby dosięgnąć drugich drzwi, to tutaj mam i tak naprawdę ich nie dosięgam, więc ten rozmiar czuć. Natomiast jak Explorerem się jeździ? Generalnie rzecz biorąc, jest to trochę taka duża łódź. Duża łódź, która jest przede wszystkim wygodna, która przede wszystkim ma być wygodna, ma gwarantować komfort. I również z takim wyposażeniem, z tymi wszystkimi elementami, które to auto ma na pokładzie, pewnego rodzaju luksus. Jak najbardziej. Więc jeżdżąc Explorerem tak naprawdę ja nie oczekuję od niego, że on mi dostarczy maksymalnej precyzji zjazdy, precyzji z pokonywania zakrętów, precyzji układu kierowniczego. Jest tutaj przede wszystkim Położony nacisk oczywiście na ten wymiar komfortowy, wymiar luksusowy, nazywajmy rzeczy po imieniu. Natomiast to nie jest tak, że ja nie mam zupełnie żadnej informacji, co to auto robi. Jak najbardziej nie. Absolutnie nie. Auto jest pewne w prowadzeniu. Ja wiem, co auto robi, czy po czym jedziemy, bo musicie wiedzieć, że zawieszenie pracuje nie w taki sposób, że ono nas absolutnie izoluje od nawierzchni. Nie. Przejeżdżając przez studzienki kanalizacyjne, czy jeżdżąc po nierównościach, ja te nierówności czuję. I mamy tutaj jakieś adaptacyjne amortyzatory, ponieważ zmieniając tryby jazdy, praca tych amortyzatorów delikatnie się zmienia, natomiast nie w jakimś szaleńczym zakresie. Po wrzuceniu na przykład trybu sport, ja spodziewałem się, że te amortyzatory bardziej się usztywnią, natomiast nie, one się usztywniły tylko delikatnie. I jest to pewnego rodzaju wada, na którą chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ w tak wielkim samochodzie, w tak luksusowym samochodzie, który kosztuje kupę pieniędzy, umówmy się, ponieważ wyjściowo to jest ponad 320 tysięcy złotych, natomiast dostajemy cały pakiet w zasadzie. Oczekiwałbym bardziej zaawansowanego rozwiązania pod względem zastosowanych amortyzatorów, pod względem tłumienia nierówności. Nie mówię o pneumatyce, natomiast uwierzcie mi, że przy jeździe nierówną drogą te nierówności dosyć mocno wpadają do wnętrza, to słychać dosyć wyraźnie. I po tak wielkim samochodzie, po tak znakomicie wykonanym jednak samochodzie, znakomicie wyciszonym przede wszystkim, bo na to warto zwrócić uwagę nawet przy wyższych prędkościach, to auto jest absolutnie fantastycznie wyciszone i ogólnie dopracowane na bardzo wielu płaszczyznach. Ja bym jednak oczekiwał jeszcze bardziej dystyngowanego tłumienia ze strony zawieszenia, czyli zagwarantowania kierowcy jeszcze większej wygody, jeszcze większego komfortu. Same fotele są znakomicie wygodne, są mięciutkie, są obszerne, w pewien sposób otulające zarówno kierowcę, jak i pasażera. Mają dodatkowo masaż, mają, jak wspomniałem, podgrzewanie, wentylację, więc mamy tutaj full pakiet.
I trochę tym samochodem jeździ się jak król. Auto jest wielkie, siedzi się wysoko, czuć zdecydowanie jego rozmiar. I to jest auto, które jest pewnego rodzaju ewenementem na polskim rynku, ponieważ Explorer nie ma bezpośredniego konkurenta. Ciężko jest tak naprawdę znaleźć bezpośredniego konkurenta dla tego samochodu, bo tak jak wspomniałem, to jest auto, które daje nam taki obraz małej Ameryki w Europie, czy nawet w Polsce. I powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo przyjemne. Ja, jako osoba, która doskonale wiecie, niekoniecznie lubi SUV-y, niekoniecznie lubi crossovery, czy generalnie samochody, które powstały na zasadzie mody polegającej na tym, że samochody się podnosi do góry, bo się wygodniej do nich wsiada, bo się wygodniej z nich wysiada. Naprawdę polubiłem Explorera przez jego charakter, przez to, co sobą reprezentuje, jak wiele daje i jak bardzo dopracowanym jest samochodem. Bo Explorer, uwierzcie mi, fakt, że kosztuje duże pieniądze, ale ile za te pieniądze dostajemy? Dostajemy zaawansowany układ hybrydowy ze znakomicie brzmiącym silnikiem, samochód bardzo obszerny, wielki, świetnie wyciszony, dobrze wykonany, znakomicie wyposażony. Jako komplet to auto ma naprawdę niewiele wad z mojego punktu widzenia. Głównie jeśli chodzi o to tłumienie, na tym bym się skupił, czyli na kwestii zawieszenia. Natomiast oprócz tego bardzo kompetentna, interesująca propozycja. Zwłaszcza jeśli ktoś lubi samochody amerykańskie, ale w Ameryce nie mieszka. Myślę, że to tyle, nie będę przedłużał. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu, co bardzo istotne, załączę oczywiście w opisie tego filmu i zapraszam do tego linku, ponieważ tam będzie tekst, tam będą również informacje, o których być może zapomniałem wspomnieć w filmie na YouTubie. Na pewno będzie więcej informacji technicznych, jakie ma zużycie paliwa ten samochód, natomiast celowo nie wspominałem o zużyciu paliwa, bo jest to 3-litrowe V6, więc ono swoje zużyć musi. Natomiast jest to hybryda, pamiętajmy o tym, więc jazda po mieście potrafi być naprawdę oszczędna. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Hej!